Proszę Państwa, jestem kolejny raz przed sanktuarium, prawda, Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach. Tu widzimy, prawda, wieżę widokową, tylko przy słońcu to bardziej odbija moją twarz niż to, co pokazuje. I tutaj Jana Pawła, prawda, stojącego na straży, prawda, wieży widokowej. Tutaj wejście do bazyliki, a tu jest kaplica wieczystej adoracji, która rzeczywiście się odbywa non-stop. Tam są różne gospodarcze zabudowania, włącznie z tą drogą restauracją. E, tu są pobudynki sióstr Bożego Miłosierdzia i widać wieżę kaplicy kościoła, w którym leży siostra Faustyna. Tu ludzie oczywiście idą na mszę w tej chwili. Słońce troszkę razi, więc dlatego dokładnie nie będę mógł pokazać tej, tej wieży, bo no proszę Państwa, no razi mi tutaj wzrok, prawda? No, tu już widać przygotowania do mszy świętej, a ja chciałem jeszcze pokazać panoramę okolicy, bardzo ładnej. Już organista zaczyna grać. Tu jest miejsce na takie polowe, powiedzmy, msze święte. No a tutaj widać, według mnie to jest kościół tam daleko Matki Boskiej Zwycięskiej w Borku Fałęckim. Tam widać to sanktuarium Jana Pawła drugiego, prawda, do którego w tej chwili dojście jest jeszcze utrudnione, bo trwa budowa tej trasy łagiewnickiej, co zaraz tu trochę pokażę. Już jest duży postęp, no ale proszę Państwa, to nie jest to, co być powinno. Chyba się to albo późną jesienią, albo wczesną wiosną ma skończyć. Może częściowo będzie oddany już w najbliższym czasie. Prawda, tu jest, o, widać również dobrze klasztor na, na Bielanach i, i tam w kierunku Kopca Piłsudskiego, no nie bardzo go widać. I proszę Państwa, tutaj widać, że i Wilga płynie, i tam trasa do Borku, i tutaj prace remontowe, prawda, już, już po prostu się no niemal kończą, przynajmniej tam w kierunku tego sanktuarium. No i może za niedługo będziemy mogli spokojnie stąd dojść, no i że będzie to bardziej uporządkowane. A tu mamy cmentarz Mały Siostrzyczek, tam jakaś restauracja dodatkowa, prawda, się reklamuje. No i tu jest bardzo, przy tej dzisiejszej ładnej pogodzie, jest tu bardzo ładnie, przyjemnie. I to sanktuarium jeszcze z boku. Z boku chciałem pokazać tutaj tą Tu jest dzwon, tej mały dzwon bazyliki. No to by było, a tu jeszcze tego papieża tutaj stojącego na straży. To na tyle. Amen.